Miejscówka koło Woli Niżnej w Beskidzie Niskim. No jak widzicie, tam już jest zakaz ruchu dalej, także można powiedzieć, że droga jest ślepa. Jest wiata z kominkiem, jest miejsce na ognisko. No ładny widoczek, ładne zachody słońca tu są, bo akurat ta panoramka jest skierowana na zachód. No i szutrowy parking. Zmieści się tu spokojnie kilka kamperów. A w sezonie turystycznym jest ustawiany tojtojek, także można skorzystać albo też wylać sobie kasetę. No jest teraz długi sierpniowy weekend, no to jest tutaj troszkę ludzi. Jesienią znowuż miejsce okupowane jest przez grzybiarzy, bo jest tutaj całkiem sporo grzybów. Wczoraj też nazbieraliśmy troszkę prawdziwków, ale wszystko robaczywe było, bo jest sucho. No miejsce całkiem sympatyczne.